W opisie znajduje się link do strony G dwa A, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź. No dobra, wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście właścicielami wielkiej korporacji. Co robicie? No zapewne większość z was od razu kupuje sobie jakiś dom na Bahamach i tam mieszka do końca życia, ale podejrzewam, że niektórzy zdecydowaliby się na kupienie praw autorskich, na przykład do jakiegoś uniwersum fantasy. To może być na przykład Wiedźmin, tak po prostu, nie wiem dlaczego akurat o Wiedźminie wspominam, ale powiedzmy, że kupiliście Wiedźmina. No i chcecie go zekranizować, zrobić z tego serial, więc co dalej trzeba zrobić? No potrzebujecie scenariusza, więc potrzebujecie ludzi, którzy wam ten scenariusz napiszą, bo wy sami jakimiś scenarzystami nie jesteście. Kogo więc szukacie? No najprawdopodobniej ludzi, którzy się po pierwsze znają na pisaniu scenariuszy, a po drugie mają jakąś pasję do uniwersum, które wy posiadacie w swoich dłoniach, gdyż przede wszystkim zależy wam na tym, by dotrzeć do fanbase'u. Dlaczego do fanbase'u? No z tej samej przyczyny, dlaczego zdecydowaliście się akurat na to popularne uniwersum fantasy, bo to popularne uniwersum fantasy jest popularne dlatego, że jest fajne i zgromadziło wokół siebie spory fanbase, więc jeżeli uda wam się sprawić, by ten fanbase był zadowolony, no to być może inne osoby z zewnątrz fanbase'u również tym serialem się zainteresują. No to wszystko wydaje się takie proste, oczywiste, a jednak nie do końca wydawało się oczywiste dla Netflixa, bo tak się składa, że wczoraj wyszły na światło dzienne nowe informacje odnośnie serialu, którym Netflix nas uraczył. Ja nie miałem jeszcze okazji na przestrzeni istnienia tego kanału wypowiedzieć się w temacie serialu Wiedźmin, więc pokrótce przybliżę może moją opinię. Uważam, że sezon pierwszy był słaby, ale dawał jeszcze jakąś nadzieję, że w drugim sezonie będzie lepiej, bo pamiętajmy, że pierwszy sezon był w całości ekranizacją opowiadań Sapkowskiego, no i to rzeczywiście mogło być trudne do przełożenia na realia serialowe, chociaż wiadomo, że jak ktoś byłby dobrym scenarzystą, to dałby radę. Mimo to oglądając pierwszy sezon bawiłem się okej, oglądałem go razem z moim tatą, który też był wielkim fanem Wiedźmina, no i razem uznaliśmy, że do tyłka nam to nie urwało, ale powiedzmy, że dało się obejrzeć, zobaczymy, czy w drugim sezonie uda im się poprawić. I potem nadszedł ten sezon drugi i o boy, o boy, nie sądziłem, że można stworzyć aż takie gu... O ile jeszcze pierwszy odcinek drugiego sezonu Wiedźmina znów dawał nadzieję, że coś tam jeszcze z tego wykiełkuje, tak dalsza część sezonu całkowicie zniszczyła mi wszelką nadzieję. Z odcinka na odcinek scenariusz był coraz głupszy i to nawet nie był już ten sam problem, co w przypadku Rings of Power, że oj, nie trzymają się klimatu, czy tam historii w książce, no bo Po części tej historii się trzymali w miarę wiernie. Klimat no, stworzyli własny, ale też pamiętajmy, że Sapkowski w swojej prozie nie za bardzo skupiał się na światotwórstwie, więc mieli tutaj wolną rękę. Problemy serialu były zupełnie inne, jak chociażby sterylność lokacji, czy no właśnie głupi, durny scenariusz, który dokonywał zmian w miejscach, które zupełnie tych zmian nie potrzebowały, bo historia, która już istniała, była o wiele lepsza niż to, co oni wymyślili. I wszyscy zadawali sobie pytanie, dlaczego? Po co zmieniać coś, do czego oni mają prawa autorskie? Mieli prawa autorskie do wszystkich części Wiedźmina. Mogli zrobić dosłownie kalkę jeden do jednego, tylko dać kilka elementów od siebie. A zamiast tego zaczęli to zmieniać, dawać jakieś równouprawnienie, dawać jakieś zupełnie inne morały niż te, które Wiedźmin chciał nam przekazać. Podobnie zresztą jest z Rings of Power i mam wrażenie, że większość ludzi w ogóle nie zdaje sobie sprawy, jak moim zdaniem przynajmniej jest to złym zabiegiem. Jeżeli mamy jakieś dzieło, jeżeli mamy jakiegoś twórcę, który stworzył coś, na przykład stworzył książkę czy uniwersum, opowieść i ta opowieść niesie jakiś morał, no i wy macie prawa do zekranizowania tego, to oczywiście macie prawo zrobić z tym, co chcecie, jeżeli pozwala wam na to umowa, ale nie ma co się dziwić, że ludzie będą zniesmaczeni i niezadowoleni, jeżeli wy weźmiecie to uniwersum, całkowicie zmienicie jego sens, zmienicie morał i jedyne, co w nim zostanie, to nazwy lokacji i postaci. No równie dobrze na tym etapie moglibyście zrobić po prostu już osobny serial fantasy w osobnym świecie. No bo po co nazywać coś Wiedźminem, jeżeli nie byłoby w nich Wiedźmina, prawda? Po co nazywać coś Rings of Power, jeżeli tam nawet nie ma tych tytułowych pierścieni mocy poza tym ostatnim odcinkiem? Po co, po co, po co? No scenarzyści Wiedźmina nie mieli takich pytań w głowie, ponieważ jak się okazało przy okazji wczorajszego tweeta jednego ze scenarzystów, który pracował nad Wiedźminem, a raczej miał okazję po prostu pracować przy serialu Wiedźmin, większość osób, które były odpowiedzialne za stworzenie scenariusza, nawet nie znała prozy Sapkowskiego, a ci, którzy znali, otwarcie śmiali się zarówno z prozy, z tego, że jest głupia i ogólnie słaba, jak i, uwaga, z gier. I o ile rzeczywiście każdy ma swoją opinię, tak jak każdy ma swoją d***ę. I rzeczywiście jestem w stanie się zgodzić, że proza Sapkowskiego nie do każdego może trafić. Na przykład ja nie jestem jakimś ogromnym fanem prozy Sapkowskiego, ja nie rozdzieram koszuli, krzycząc nie, tak nie było. A mimo to oglądając drugi sezon Wiedźmina i tak czułem, że odmurzam się z każdym kolejnym odcinkiem, że to, co widzę, totalnie się nie układa, bo okej, tak jak mówię, każdy może mieć swoją opinię, ale jeżeli mamy jakieś dzieło i ono cieszy się ogromną Zainteresowaniem, to trzeba mieć niesamowite ego, by uznać, że to wszystko, pomimo sukcesu, które udało się temu czemuś osiągnąć, jest słabe. Jakim trzeba być człowiekiem, by dojść do konkluzji, że ja jako ja jestem w stanie naprawić uniwersum, które sprzedało się w milionach kopii. Ludzie kochają to uniwersum, ale ja, jeden Maciuś, który jestem autorem, nie wiem, dwóch scenariuszy do dwóch mało znanych seriali, ja to zrobię lepiej, bo ja wiem lepiej, jak to uniwersum powinno wyglądać, by wpasowało się w the message, by wpasowało się w to przesłanie, które musimy przekazać o tym, że przecież wiadomym jest, że elfy są czarnoskóre i tak dalej. No nieważne, nie zagłębiajmy się. Powiem wam szczerze, nic tak nie dało mi uśmiechu na twarzy, jak właśnie przeczytanie tej nowinki, jakoby scenarzyści w zasadzie nie lubili uniwersum Wiedźmina, nie lubili gier z uniwersum Wiedźmina, bo teraz przynajmniej wszystko układa się w jedną całość, teraz wszystko stało się jasne. No i jak się tak nad tym zastanowić, to rzeczywiście to widać, widać, że autorzy po prostu nie przepadają za tym, co stworzył Sapkowski. Sapkowski stworzył książkę specyficzną i Wiedźmin jako uniwersum na świecie odniósł większy sukces, no nie oszukujmy się, dopiero po premierze gier, które bardzo dużo dodawały od siebie. Wcześniej też było to znane uniwersum, ale nie aż tak, to nie było aż takie boom i najprawdopodobniej gdyby nie gry, to ta adaptacja Netflixa nigdy by nie powstała, bo to uniwersum nie cieszyłoby się aż takim zainteresowaniem i mam nadzieję, że to jest w miarę oczywiste, wbrew temu, co twierdzi pan Andrzej. Ale nawet wtedy nie wiem, jak można stwierdzić, że chce się pracować przy serialu, do którego nie ma się jakiejkolwiek pasji, bo jedyne, co wtedy może powstać, to chociażby Rings of Power, gdzie mam wrażenie, że sytuacja jest dokładnie ta sama. Mamy jakiś tam scenarzystów, którzy być może kiedyś jako dzieciaki czytali Hobbita lub jedną część Władcy Pierścieni i na tym się kończy ich przygoda z Tolkienem. Dodatkowo oni otwarcie w wywiadach mówią, że chcą się skupić na zupełnie innej części Władcy Pierścieni niż to zrobił Tolkien, bo Tolkien to był taki pompatyczny, epicki, a oni chcą właśnie taki, taki szary świat stworzyć. Oni chcą właśnie pokazać tę szarość, pokazać, jak zwyczajny człowiek walczy z orkiem, pokazać, że orkowie też są tak nie do końca źli. No i mówią o tym otwarcie w wywiadach, czyli przeczą temu, o czym mówił sam Tolkien, przeczą temu, co on wykreował, no i twierdzą, że oni pokażą lepiej to, co Tolkien sobie wymyślił. No to jeżeli chcą to tak pokazać, to dlaczego po prostu nie kupić sobie praw do jakiegokolwiek innego uniwersum? Dlaczego własnego uniwersum nie zrobić? Dlaczego, no, skoro chcą szarość i burość, nie zainteresować się Wiedźminem, a skoro ci w Wiedźminie chcą mieć wielkie przesłanie, że na końcu miłość zwycięża wszystko. Boże, ten ostatni odcinek drugiego sezonu Wiedźmina Jakie to było gówno! Normalnie aż chętnie bym odpalił na kanale analizę odcinek po odcinku drugiego sezonu, mówiąc, co jest nie tak w danym odcinku, bo to można siedzieć i wyliczać. Ostatni odcinek to był szczyt głupoty, był tak głupio głupi, że normalnie wgniotło mnie w fotel, gdy to oglądałem. I zastanawiam się, dlaczego ktoś to zaakceptował. Zastanawiam się, jak długo będziemy musieli jeszcze znosić tego typu słabe seriale, takie wypociny ludzi, którzy najprawdopodobniej mieli ambicje, ale im nie wyszło, więc teraz starają się swoją własną twórczość przerzucić na twórczość kogoś innego, zamiast po prostu zrobić to, do czego zostali zatrudnieni, czyli zekranizować materiał źródłowy, wykorzystać go jak najlepiej, z szacunkiem, a nie popatrzeć, napluć, zmiażdżyć i wyrzucić. Taka sytuacja ma miejsce także przy okazji innych uniwersów, chociażby Star Wars, które dzieli się jawnie na front ludzi, którzy nienawidzą Star Warsów i całego uniwersum, najchętniej by wszystko wywalili i zrobili na nowo z tym przesłaniem The Message, oraz na ludzi, którzy kochają to uniwersum i starają się jakieś perełki dostarczać, jak Mandalorian chociażby. To samo mamy w Warcrafcie, który znów dzieli się na ludzi, którzy gdzieś tam jeszcze rozumieją, że Warcraft to Warcraft, a nie jakieś kurcze Shadowlandsy, oraz ludzi, którzy mają to totalnie gdzieś i twierdzą, że Warcraft to powinno być uniwersum Marvela i powinniśmy tam mieć co drugiego bohatera Supermana, który ściera się z jakimś innym tam Black Adamem czy coś w tym stylu. Jako społeczeństwo dotarliśmy do momentu, kiedy już serio trudno jest znaleźć dobry serial fantasy, bo zawsze musi się znaleźć taki jeden typek, który stwierdzi, nie, ja jestem lepszy od tego, co dostałem. A najgorsze jest to, że te wytwórnie, czy też firmy, korporacje, one na to pozwalają, mają to gdzieś, no i potem dostajemy to, co dostajemy. Czy to źle? Bo ktoś powie, no ale przecież, kurczę, ludzie oglądają, mi się podoba. Dobrze, ale podejrzewam, że gdybyś dostał coś, co się spodobałoby fanbase'owi, to dalej też by ten serial ci się podobał, a przy okazji spodobałby się większej ilości ludzi i być może nie byłby aż tak odmurzający. Być może dzięki temu serialowi spojrzałbyś z innej perspektywy na jakieś zagadnienie w życiu. Być może nie byłby to tylko i wyłącznie serial, przy którym totalnie wyłączasz mózg i tyle. Może by coś ci po tym serialu zostało. Może nie byłoby to zmarnowane osiem godzin życia, które nie dają ci żadnych emocji, jedynie wypełniają pustkę w twoim pustym życiu. Być może zainteresowałbyś się tym uniwersum jakoś głębiej, bardziej i być może nawet byś sięgnął po książki, rozwinął się jakoś, ale nie, lepiej rzeczywiście dostać serial Wiedźmin, który jest jaki jest i który w zasadzie tylko Cavill stara się jakkolwiek ratować swoimi umiejętnościami, powiedzmy. Dostajemy Rings of Power, które jest jakie jest, no i co zrobisz? Nic nie zrobisz, no ale miejmy nadzieję, że się to zmieni, że przyjdzie taki moment, gdy wielkie korporacje dostrzegą, że nie tędy droga, bo pieniędzy tam nie ma. Chociaż boję się, że pieniądze tam zawsze będą, bo ludzie to ludzie i ludzie, no ludzie oglądają rzeczy, które nie są zbyt ambitne, zazwyczaj. Tak to jakoś się przyjęło. A ten moment dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć to, co robię, to możecie na przykład rozważyć opcję wspierania kanału, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. A ten moment trzymajcie się ciepło. No i cześć.